Witaj w kolejnym odcinku podcastu Slown. To przestrzeń, w której dzielę się swoimi inspiracjami, wiedzą, wskazówkami, jak żyć lepiej w świecie, który coraz szybciej pędzi. I tak oto mamy piękne polskie lato. Lato, które uwielbiam, chociaż trochę pada, są komary, to słuchajcie, musimy się umówić na jedno. I na pewno nie zaprzeczycie. Smaki polskiego lata są nie do podrobienia. Truskawki, czereśnie, ogórki małosolne, bób. Mogłabym tak wymieniać tu jeszcze pięć minut, albo nawet i cały podcast. Ja po prostu kocham polskie lato, smaki polskiego lata są naprawdę wyjątkowe. Gdy nagrywam ten odcinek, mamy trzydzieści sześć stopni na plusie. Wakacje w pełni, sezon urlopowy w pełni, być może jesteś w trakcie urlopu, może przed, po. Dlatego zadam Ci ważne pytanie. Czy kiedykolwiek miałaś, miałeś wrażenie, że po urlopie potrzebujesz urlopu? Że wracasz czując większe zmęczenie niż przed wyjazdem? Mówię o tym dlatego, że żyjemy w kulturze, która nagradza bycie zajętym. Pochwalić należy kogoś za ciężką pracę, za nadgodziny, za multitasking, za odpoczynek? Hmm, nie bardzo. Odpoczynek jest traktowany jak lenistwo, strata czasu, kaprys i my w tym wszystkim trochę się zapędziliśmy. Planujemy wyjazdy co do minuty. Zabieramy ze sobą książki rozwojowe, żeby dobrze wykorzystać czas. I nawet na leżaku sprawdzamy maile służbowe. Albo myślimy, co tam w pracy, co tam w domu. I w dzisiejszym odcinku chciałabym stanąć trochę w kontrze do tej kultury bycia zajętym. Pogadamy o tym, jak zaplanować odpoczynek, który naprawdę da Ci energię, siłę i naładuje Twoje akumulatory. Porozmawiamy też o sztuce bezczynności i o tym, dlaczego najcenniejszą rzeczą, jaką możesz sobie dać w te wakacje, jest nuda. Ale zanim zacznę, muszę Ci się też do czegoś przyznać. Możemy sobie tutaj zrobić taką grupę wsparcia, bo ja też mam problem z odpoczywaniem. Ja wciąż się uczę odpoczywać. Pilnuję się bardzo, naprawdę, bo wiem, jaki odpoczynek jest ważny i cały czas mam z tym problem. Po pierwsze dlatego, że moja praca jest moją pasją i czasem naprawdę tracę poczucie, że potrzebuję się od niej odciąć. A po drugie, bo przez lata Tak jak wiele z nas, byłam trenowana, byłam uczona, że moja wartość zależy od mojej produktywności. Znacie takie określenia, co tak siedzisz, zrób coś, popilnuj ubrania. Miałam cały czas takie poczucie winy, że nic nie robię. I praktycznie przez całe moje życie relaks zamieniałam w kolejną pracę. Każdy wyjazd musiał być idealnie zaplanowany, a swój czas wolny wypełniałam wartościowymi aktywnościami. Brzmi znajomo? No właśnie. Dopiero po wielu, wielu latach i gdy doszłam do takiej granicy, gdy ja już naprawdę potrzebowałam odpocząć, zrozumiałam, że prawdziwy odpoczynek to nie jest robienie przyjemniejszych rzeczy, czy też nadrabianie zaległości w trakcie urlopu. Prawdziwy odpoczynek to nie robienie niczego. Autentycznie. Takie danie sobie przyzwolenia na bezczynność. Na w pewnym sensie na taką nudę. Wiem, że to brzmi fatalnie, bo nikt nie chce z nas się nudzić. Przecież tego nie można pokazać, opowiedzieć znajomym, co robiłam na urlopie. Nudziłam się? Hmm. Ale posłuchaj, bo chcę ci coś powiedzieć. Ta nuda jest ogromnie ważna. Kilka tygodni temu w jednej z książek o pracy mózgu przeczytałam fascynującą historię. Czy wiesz, w jakich okolicznościach Tolkien wpadł na pomysł, aby napisać całą sagę Władcy Pierścieni? Nie stało się to podczas burzy mózgów. To wydarzyło się dokładnie wtedy, gdy siedział w domu, sprawdzał nudne, powtarzalne prace swoich studentów. Nudził się przeogromnie, chciał zrobić coś innego. W pewnym momencie trafił na pracę jednego ze studentów, który oddał dokładnie pustą kartkę. Tam nie było nic. I choć jego mózg krzyczał, wymyślmy coś, wyjdźmy na dwór, zjedzmy coś. On dalej tak siedział przy tym biurku. Patrzył na pustą ścianę i nagle zaczął pisać. W pewnej norze ziemnej mieszkał sobie pewien hobbit. Znasz to? I powiem ci coś bardzo ważnego. To nie jest żaden magiczny przypadek. To nie jest oświecenie. Nie. Za tym, co się przydarzyło Tolkienowi, stoi potężny mechanizm naszego mózgu. Naukowcy nazywają go siecią trybu domyślnego. Default Mode Network. To jest taka specjalna sieć połączeń w mózgu, która aktywuje się tylko wtedy, gdy nie jesteśmy skupieni na żadnym konkretnym zadaniu. Kiedy patrzysz w chmury, kiedy patrzysz na falę oceanu, jadąc pociągiem, patrzysz za okno, siedzisz w parku, po prostu siedzisz, nic więcej. Albo zwyczajnie przy biurku, w pokoju, nie robisz nic. To właśnie w takich momentach twój mózg zaczyna robić porządki.
I ten nasz niezwykły mózg w takich momentach nic nie robienia, gdy po prostu siedzisz sobie i patrzysz na falę oceanu, łączy ze sobą odległe wspomnienia, zapomniane pomysły, nowe informacje. I właśnie wtedy dzieje się magia, bo w takich momentach on tworzy zupełnie nowe, kreatywne rozwiązania. To właśnie wtedy przychodzą do nas olśnienia i najlepsze pomysły. Twój mózg, żeby być kreatywnym, potrzebuje bezczynności. Potrzebuje tego, żebyś ty po prostu przestał, przestała mu przeszkadzać. I właśnie dlatego warto choć kawałek urlopu przeznaczyć na nic nie robienie. Holendrzy mają na ten stan specjalne słowo niksen. To sztuka świadomego nierobienia absolutnie nic i bez poczucia winy. Pomyśl o tym jak nie o lenistwie, ale o aktywnym procesie regeneracji mózgu. A teraz bardzo ważna część tego podcastu, czyli w jaki sposób zaprosić to nasze niksen do życia i naprawdę odpocząć w te wakacje. Trzy praktyczne wskazówki. Po pierwsze, wiem, że to może dla ciebie dzisiaj brzmieć dziwnie, ale to naprawdę działa. Wpisz sobie w kalendarz na urlopie, a nawet w ciągu tygodnia pracy. piętnasta, piętnasta trzydzieści, piętnasta, szesnasta, czas na nic. I potraktuj to serio. Usiądź na balkonie, usiądź na plaży i zatrzymaj się. Poczuj ciepło słońca na policzku, posłuchaj wiatru, szelestu liści, fal oceanu. Bądź tak naprawdę w tu i teraz. Weź ze sobą kawę albo inny napój. Wypij tą kawę z uwagą, bez patrzenia w telefon. Po prostu bądź. Niech to będzie twoja godzina nic nie robienia. Dwa, bardzo ważne, to też się tyczy mnie. Zrób audyt książek, które zabierasz na wakacje. Czy na pewno potrzebujesz zabierać na leżak pięć książek rozwojowych? Ja tak mam, bo każda się przyda, bo może będę chciała coś się dowiedzieć. Ale może w tym roku zadziałaj inaczej. Zamiast tego weź jedną lekką, przyjemną powieść, kryminał. Coś, co sprawia, że ty po prostu odpoczniesz, a nie będziesz dalej pakować wiedzę do swojej głowy. Daj sobie pozwolenie na bycie nieproduktywną. Bo wiesz, urlop to nie jest kolejny kurs do zaliczenia. A propos, czytam teraz bardzo dobrą autobiografię Agaty Christie. Polecam na wakacje. Świetnie napisana. No w końcu pisała ją Agatha Christie. Czytam ją codziennie wieczorem przed snem i powiem wam, że zapominam o całym świecie, gdy czytam jej przygody. Także polecam na wakacje zamiast książek rozwojowych. I jeszcze jedno małe wyzwanie na co dzień. Praktykuj mikronudę.
O co chodzi? Już wyjaśniam. Następnym razem, gdy będziesz czekać w kolejce w sklepie, świadomie schowaj telefon do kieszeni. Zamiast scrollować, po prostu postój. Popatrz na ludzi, poobserwuj otoczenie, zobacz, co kto kupuje. Spróbuj. Dasz radę? Polecam. To taka mikronuda przy okazji. Bardzo bym chciała, abyś po tym odcinku zapamiętał, zapamiętała jedną bardzo ważną rzecz. Odpoczynek to nie jest nagroda za ciężką pracę. To jest integralna część twojego życia. Tak samo ważna jak praca. Twoje ciało, twoje zdrowie i twój umysł potrzebują go, aby prawidłowo funkcjonować. Zapamiętaj to. Twoja kreatywność potrzebuje tego, aby naprawdę rozkwitnąć. I wyobraź sobie, że paliwem tej kreatywności jest właśnie ta nuda. Podsumowując, tego lata, w te wakacje dajemy sobie przyzwolenie na bezczynność, na nudę, na patrzenie w chmury i na słuchanie własnych myśli. Mm, brzmi dobrze. Zaufaj mi, zobaczysz, że wrócisz z urlopu nie tylko wypoczęta, wypoczęty, ale też z nową energią, z nowym spojrzeniem i być może pomysłem wartym milion, a może i więcej dolarów. Życzę Ci dobrego czasu w te wakacje. Życzę Ci dużo odpoczynku, dobrych pomysłów w te wakacje. Jeśli znasz kogoś, kto nie potrafi odpoczywać, to wyślij mu ten odcinek. A Ty, jeśli chcesz mi podziękować za tworzenie tych treści, to skomentuj, zaobserwuj, bo właśnie dzięki temu widzę, że to ma sens. Do usłyszenia za tydzień.